Pogoń cały czas prowadzi dwa do zera. Dobre rozciągnięcie na lewe skrzydło, okazja na bramkę kontaktową, wrzutka w pole.
Teraz podanie, wznowienie. Chociaż no udało się utrzymać, jest możliwość dośrodkowania. Już lewa strona. Dobra. Lewa, gdzie wcześniej mogli się cieszyć tym, że wygrywają. Tak, na ten moment już nie są w stanie oni.
Własnym boisku z Łoketkiem Brześć. Po środku będzie wyjazd do Dobrzenia na mecz z Beniaminkiem Wisłą. Franciszek Piernik już gotowy do gry, już w międzyczasie wznowiliśmy grę. Mateusz Brzezicki, solowa indywidualna akcja Brzezicki, Brzezicki. Ofensywnej niedokładnie podawał Aleksander Kolbus, no i uwikłany w pojedynek z przeciwnikiem Bartłomiej Śmigrocki piłkę stracił. czternaście. To spotkanie najszybciej rozpoczęte, także najszybciej tutaj bramki zaczęły padać. Liczymy na kolejny.
pięćdziesiąt sekund do końca regulaminowego czasu gry, centra jednak zatrzymana. Dobrze wychodzą z własnej połowy gospodarze. Szukają cały czas tej bramki kontaktowej, jest na to spora szansa centra. Z lewej strony Hubert Maciąg ma
Świetnie minął jednego przeciwnika. Piłka. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłka powędrowała pod nogi piłkarzy z Serocka. Mogli ją sobie ustawić i rozpocząć grę z wolnego. Teraz walka z tyłu na własnej połowie Pomorzanina Serock. Maciąg w walce z Chylewskim. Maciego, ale przecięte to podanie. A piłka gdzieś w okolice linii szesnastki.
Bliżej pola karnego pomogą mu Serock niż dotychczas, no ale to z kolei Mustang teraz napędza swoją ofensywę.
Ruszamy ponownie pod pole karne Jakuba Bagińskiego. Kolejna akcja Beniaminka. Świetnie teraz. Zakończyliśmy już pierwszy kwadrans. szesnasta minuta, Karwacki. Rozciągnięcie gry na lewą stronę. Brzezicki. Mateusz Brzezicki. Gol! Jeden do... Wybijają piłkę gospodarze. Jeszcze Sajda. Jakub Sajda nie był faulowany. Brzezicki. Wtorek i środa to natomiast półfinału okręgowego Pucharu Polski. Tymczasem Maciąg w polu karnym. Hubert Maciąg. Obronił już co najmniej dwa razy swój zespół od straty bramki w tej drugiej połowie osiemnastolatek. Maciąg. Zupełnie nieudana centra Maciąga. Okazja na kolejną wrzutkę zza pola karnego. Tym razem zabiera się już z piłką Sebastian Krajewski. Jest także Kuropatwiński. Kuropatwiński zatrzymany przez Mateusza Brzezickiego. Indywidualnie teraz prawą stroną Brzezicki minął dwóch graczy gości. Brzezicki już w polu karnym na lewą nogę. Brzezicki zablokowany w ostatniej chwili. Jeszcze raz Brzezicki i mamy bramkę, tak! Kapitalna akcja Brzezickiego, która